Hej, cześć siemanko, witajcie w pierwszym odcinku z Ice Lakes z Agatką.
Hejka.
O, gramy sobie w rybki, będziemy łowić i będzie wygryw-, i wygrywa osoba, która złowi największe. A raczej...
Czyli ja.
No dobra, zobaczymy. Ja mam ładny zielony strój. Egita ma jakiś taki... Taki sa, jak widać.
Aha. Ja mam prawie różowy, bo różowego pewnie nie było do wyboru, ale trudno.
Dobra, zobaczmy, czy ja jeszcze pamiętam, jak się w to grało.
Właśnie ja tak średnio.
O. Dobra. Biegnę na jakąś dziurę. Tam jakiś królik biegnie. O, tu jest królik. Dużo królików.
Um, a tu jest jakiś bałwan, który się topi.
Dobra. To miejsce, to miejsce wygląda, jakby miało dać mi zwycięstwo.
Nie, ja nie biegnę tu. Ja biegnę w zupełnie przeciwną stronę.
Mm.
Pewnie ten wieśniak się dogadał z rybami, żeby szły do niego.
Troszkę tu płytko. Dobra. Załóżmy robaczka i zarzucamy. Dobra.
Kręciłam się. Okej, muszę sobie przypomnieć, co ja tutaj w ogóle mam, bo ja sobie coś kupowałam, jakieś przynęty. Hmm.
No dawaj, rybko. Dawaj, rybko, musimy pokazać, kto tutaj najlepiej łowi ryby. Nie pamiętam, pod którym był skrót klawiszowy. Pod F? Nie, pod F się wyciągało.
Okej, dobrze, że mówisz.
R. Ok, pod R się czyści wodę.
Albo po prostu klikasz na ten czyścik.
Też można. No dawać rybki, dawać. Nie wiem w ogóle, co tutaj są za rybki w sumie.
Właśnie w sumie to
Zakładam, że... Zakładam, że te będą ok.
myślę, że trochę losowo gramy, bo nie mamy researchu ryb.
Hmm. No dawać, dawać rybki. Hmm. No dobra, może jednak to miejsce nie da mi zwycięstwa.
Ja myślę, że moje ideale muszę być cierpliwa.
O.
O!
Nie.
Potężny roach zero osiemdziesiąt sześć. Mm.
Bycza ryba.
Nie wiem, czy założyłem robaka. Chyba nie.
Ej, właśnie ja chyba też nie.
Okej. Dobra. Zwijamy się stąd.
No tak.
Tu strasznie, strasznie płytko. Dobra. O.
Zakładam robaka.
Okej. Podoba mi się, że oni tak szybko biegają, te nasze postacie. O, dobra. Tu wygląda... O! No i tutaj to jest głębokość. Tutaj to można łowić potwory morskie.
Chyba się też przeniosę. Ale to po tej jednej rybce jak złowię.
Dobra. Taktyczny robaczek. No, rzućmy może zanętę i lecimy.
No mi nic nie bierze.
No widać, kto tu jest lepszym wędkarzem. Widać, do kogo ryby idą, a do kogo nie.
Jedna mała ryba nic nie świadczy. Ja złowię takiego porządnego. O, bierze mi. Teraz zobaczysz na czacie, co wyłowiłam.
Mm.
Ja czuję, że to będzie bestia.
To może to będzie szprotka.
O!
O!
<laughs>
Potężny perch.
O zero przecinek jeden więcej niż twoje. Ale dobra, ja stąd też idę. Bo ja też sobie znalazłam lepsze miejsce. Ej, tutaj królik po tym lodzie biega. Co ty tu robisz? Drugi też.
O. E, chyba coś mi się zbagowało, bo wyciągnąłem tą... Nie wiem, co się wydarzyło w sumie.
Aha, mi się wyświetlił komunikat, że nie znajdę tutaj żadnej ryby. <laughs> Poszłam w takie profesjonalne miejsce.
O! Bream. To był zbagowany bream.
Boże.
Najgorzej złowił coś.
To jeszcze był taki zbagowany ten brim. No dobra.
Chyba zmieniłam miejsce na gorsze.
Eee, no bo trzeba czuć po prostu, jak jest się wędkarzem, to trzeba czuć, gdzie, gdzie jakaś dobra ryba bierze, a gdzie nie.
No.
O. Ja tutaj na przykład czuję, że teraz zaraz będzie potwór po prostu. Taki potwór po prostu wyjdzie z głębin. Będzie jakiś kraken.
Myślę, że po prostu
Megalodon. Mm. Ależ, ależ potwór.
nic nie bierze. O! Bierze.
O. Ależ toż... O, o. Coś potężnego.
Dobra.
A.
Coraz więcej ważą.
No zaraz zobaczysz, jakiego ja potwora wyciągnę.
<laughs> No dobra. Nie, ja jednak stąd idę, bo to jest jakaś...
Mm. Zobacz, jaki brim.
Wow.
Ponad kilogram. Jaki, jakie, jakie porównanie względem tego poprzedniego.
Hmm?
Po prostu leży jeden taki malutki versus jeden ten duży.
Aha,
dziesięć razy większy.
bo to jest pewnie jego dziecko.
Mm. To dobrze, złowiłem Nemo i jego ojca.
Ty złowiłeś...
Bardzo dobrze.
Właśnie, ty złowiłeś obu i on... I teraz jeszcze je zjesz.
Dokładnie. Ugrilluję. Albo usmażę. Ciebie też.
Ha?
No jak wszystkich, to wszystkich. Ha. No.
Dobra. Zakładam robaczka.
O. Wait. Okej. Okay. Gdzie? O! Mm. Znowu potwór.
Czy jest?
Znowu jakiś potwór. O, ale on będzie duży.
Ha?
Mm. Może nie tak duży jak ten poprzedni, ale wciąż duży. Ale bestia, ale ciągnie.
O, nawet większy.
No ej!
Jaki potwór. No powiem ci, te brimy.
Się oskamowana.
Brimy to dobre.
No właśnie czuję się oskamowana, ale mi też coś bierze.
Może ty też sobie powinnaś zrobić jakiś, wiesz, zestaw pod brimy, jakąś lepszą zanętę, robaczka.
Nie wiem, jaki zestaw pod brimy jest. Myślę, że ty też nie wiesz, tylko zrobiłeś to losowo i ci się udało.
Otóż nie, ja nie zmieniałem, ja zdałem się na przeznaczenie.
No i co ja... Aha, co to jest?
To jest perch.
Hmm. Dobra. Zmiana taktyki. Zakładam inne robaczki.
O! Ale łapie, ale gryzie. Znowu się zbagował.
Zakładam te robaczki, które są na brimę.
Mm. Wyciągam coś, co już wyciągnąłem. O, naprawiło się chyba. Ej, to, to będzie potwór.
Zawsze tak mówisz.
No i to jest potwór zawsze.
Dobra.
O, okonek.
Eh. Mech. O kurde, ale ciągnie. Zaraz mi wędkę urwie. To będzie potwór, mówię ci.
Mm. Mówisz, że w końcu będzie kilogram?
Tak. Nie, to nie będzie kilogram, tylko to trzy kilogramy.
Mm.
Co najmniej.
To może ty tego królika, co tam biega, złapałaś?
Nie.
Mówisz, że on taki...
Mm.
Mm.
No nie!
Zander!
Założyłam robaczki na te brimy, a złapałam jakiegoś zandera.
Mm.
Ale chociaż może też są na te zandery, muszę sprawdzić.
Jak widać, zandery bardziej lubią te robaczki.
No właśnie, one nie są na zandery, nawet nie są wymienione tutaj. Więc nie ogarniam. A ty je łowisz tak mega głęboko, czy gdzieś tak po środku?
Maksymalnie głębokość, jaką mogę.
Okej, dobrze wiedzieć. Wykorzystam.
No nie wiem.
O, ta rybka ma kolegę. W ogóle jak wyciągałam tamtą, to ona zaczęła tak podskakiwać.
Mm. No, dawać, dawać rybki. Wiem, że chcecie tego robaczka.
A jakie masz robaczki? Jaki kolor?
O. Takie różowe chyba.
Ja mam takie pomarańczowe.
No, aż ci powiem, jakie ja mam robaczki.
Aha, zerwała mi się? Czy coś mi się zbagowało, tak jak tobie? Bo tak dalej ciągnę, ale mam wyciągnięte.
To ja mam larwy muchy. Czerwone. One są na roache, percze i czaby.
O!
Najlepsze, a dobre na brimy, basy i zandary. Big, nie, no to, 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 to tego tu nawet nie ma chyba. Dobra. Mm, brim.
No, złowiłam go.
Dobra, trzeba jakoś może zanętę. Salmon, zandar. O! Na brimy.
O, coś bierze. No jednak nie.
Ja mam zestaw pod brimy. Właśnie go poprawiłem.
Zjadło mi robaczka. Ja mam ze-, ja muszę sobie zmienić. A, może sobie zmienię na takie? Założę sobie niebieskiego robaczka. Zobaczymy, co on da.
Ale ty wiesz, możesz sobie podejrzeć, jakby o, na co one są dobre. O, jak ciągnie!
No ja wiem, na co, ja wiem, na co one są dobre, tylko nie wiem, co tutaj pływa.
Hmm, a to faktycznie problematyczne. Ja w ogóle co jakiś czas mam tego buga, że ja wyciągam już jakby sam sam haczyk.
No. Ja też tak mam. Też miałam tak przed chwilą.
Hmm.
Coś zepsuli po jakiejś aktualizacji, bo wcześniej tego nie było.
O,
A, aha? Co to ma być?
potężny brim. Te brimy są większe niż ta dziura.
A?
Dobra, dobre te robaczki. Myk.
Nie, ja nie będę małpować twojej taktyki, ja robię swoją taktykę.
Hmm. Ja myślę, że wygraną mam w kieszeni.
Czy zobaczymy, jeszcze jest dziesięć minut.
Zobaczymy. O nie, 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 nie. Nie to chciałem. Wracaj to tam z powrotem, wrzucaj.
Ale te niebieskie robaczki nic nie bierze.
No bo one absolutnie jakby...
Chyba...
To, no chyba na żaden z tych niebieskich, to, co jest dobry, to chyba żadnej jeszcze takiego nie wyłowiliśmy, więc chyba go tu nie ma po prostu. O.
Hmm. Hmm. W sumie nie wiem, jak gdzie sprawdzić, co tu jest dobre.
Aha. Niby coś ciągnę, ale nie wyświetliło mi się, że mi ryba złapała. Nie wiem, o co chodzi.
Może coś złapałaś, wiesz, takiego malutkiego i tak właśnie. Ej, ktoś dołączył do gry.
<laughs> Mamy przeciwnika.
Zordos. Tak, bo jako że ta gra jest upośledzona, a nie możemy dołączyć, nie możemy jakbyś połączyć się na prywatnej grze i gramy na e, publicznej, ale w sumie publicznej, na którym nikt nie grał, więc e, tak naprawdę było jeden na jeden, aż dołączył do nas Zordos.
Aha, jakiegoś takiego. Ej, on idzie gdzieś do mnie.
Mm, dobrze, będzie ci podkradać ryby.
Chce mi zabrać ryby. Niech do ciebie idzie, co on tu robi?
Dobrze.
Dosłownie idzie do mnie.
Zordos podkrada ryby Agatce. O, ale ciągnie, ale ciągnie.
Nie chcę jej ukraść.
O, Zo- Zordos...
Dobra, wyszedł. Zobaczył, ile mam ryb i się przestraszył.
Zordos długo z nami nie zabawił. Przestraszył się. Zobaczył, ile ryb złowiłem.
Nie, zobaczył, ile ja ryb złowiłam, bo był koło mnie.
O, percz. Zawsze coś.
No ja nie mogę nic złowić. A zaraz mi się te robaczki skończą.
To będziesz musiałaś kupić.
Trochę. Już obawiam się, że nie zdążę iść i wrócić tutaj.
Eh, ja to sobie łowię zaraz przy mecie, więc wiesz. Ja tutaj, ja tutaj nie wymyślam jakichś dziwnych technik.
Bo ja ciebie nawet na mapie nie widzę.
Używam tych sprawdzonych.
Jakoś słabo.
No co mam mówić, Agatko, no. Widzisz, kto jest lepszym wędkarzem.
No widzę ja.
No tak, i dlatego przegrywasz.
Zobaczymy.
Cio, cio, cio.
Nie chwal dnia przed końcem łowienia ryb. Powiem tak jak ty, w jakimś wymyślonym powiedzeniu.
Nie chwal zwycięstwa przed wyłowieniem szczupaka.
<laughs>
Dzią. Ja już robię teraz...
To nic tutaj nie bierze.
Ja biorę już niestandardowe taktyki.
Jakie?
Telepię tą wędką tak, że ryby nie wiedzą, co się tam dzieje.
A ja już nią telepałam i nie działa.
Hmm.
Może je wystraszyłam. Ale to dobrze, to też tak rób, to też je wystraszysz.
Gdzie te brimy?
No chodźcie, bryjmy.
O, bierze coś dużego.
Mm.
Dobra. To, to będzie moja wygrana. Ta ryba zadecyduje o mojej wygranej.
Mówisz, że złapiesz taką dziesięć kilo?
Tak.
O, ambitnie.
Już mi się prawie wędka złamała. No nie.
No to potężny brim ci powiem.
Hmm.
Złowiłem trochę większego percza.
Dobra. Ale jeszcze mam szansę. Szkoda, że tutaj się nie wyświetla nigdzie no ta łączna waga ryb.
Właśnie gdzieś się wyświetla, ale nie pamiętam gdzie.
Bo my w...
A przynajmniej chyba się wyświetla.
Nie wiem. Nie chce mi się tego dodawać. Tego, co tutaj piszę.
No z tej tabeli wynika, że wygrałem.
Da, da, da.
Jest minus trzydzieści stopni.
Zimno.
A myślę, że dość ciepło.
Aż poczułam chłód w pokoju.
Mm.
Dobra, jeszcze jedną rybę muszę złowić, ale taką porządną.
Ja też bym chciał taką jedną porządną, ale... O! Coś bierze. Ale coś małego chyba.
Też coś bierze, ale chyba coś średniego. No nie.
Średniego. Co definiujesz przez średnie?
Średniego. Nie wiem, no tak pół kilo. <laughs> Na moje możliwości.
Pół kilo.
No, przy tym obecnym standardzie, no to tak pół kilo.
O! Percz. Zauważyłem, że te okonki dość mocno tutaj gryzą. Ciągną, znaczy. No dobra, no to jeszcze co? Jeden robaczek taktyczny. Jeszcze coś takiego za, wiecie, za, za dwa i pół kilo może.
Tak, tak. Za dwa i pół kilo dla mnie.
No dobrze, nawet jak złapiesz dwa i pół kilo, to i tak mam więcej.
Czy w ogóle coś złapię?
Hmm. To ten Zordon, Zordos to ci wszystkie ryby po prostu zabrał.
No, właśnie, on przyszedł i mi zabrał ryby i poszedł. To, to ty go tam zatrudniłeś. Jestem tego prawie pewna.
No, dawajcie, rybki. Wiem, że chcecie. Taki pyszny, tłuściutki robaczek. No. Chcecie. Chodźcie, chodźcie. Mm. O, wiatr się wzmocnił.
Nawet na to nie patrzyłam.
No widzisz, Agatko? Prawdziwy wędkarz zwraca uwagę na takie szczegóły.
Oby ci te ryby zwiało.
Oho.
Ale jedna rybka. Już wiem, że więcej nie złowię, ale chociaż jedna.
No, dawać, dawać, dawać. Jeszcze taka potężna rybka na koniec.
O! Chyba ja będę mieć potężną rybkę na koniec.
Uuu. To ten game changer, który wyciągniesz po prostu dziesięć kilo.
Tak. Tak, to jest plot twist.
Mm. O, u mnie też coś tak troszeczkę bierze.
<laughs> Co to jest?
Aha, coś mi zjadło robaka.
A wiesz, że mi już tak z trzy razy zjadł robaka?
Hmm.
Dobra, ryzykujemy jeszcze, może szybko złapię. Chociaż dwie minuty.
Dobra. Jeszcze jedna rybka.
To nie ryzykuje, to nie ryzykuje, ten nie je ryb.
Szybko. Kto nie ryzykuje, ten nie zamarza w stawie.
To nie ryzykuje, ten nie wygrywa.
Kto nie ryzykuje, ten nie ryzykuje.
Ha? Co za dziwne powiedzonko. To nawet nie ma sensu.
Jak to nie? Ma bardzo dużo sensu.
O! Jeszcze będzie rybka na koniec.
No dawajcie, ja też jeszcze chcę jedną rybkę na koniec.
Ty nie dostaniesz.
Bo jedna mi zjadła robaczka. No.
Dobra. O! Takie jeszcze nie było. Jakaś taka trochę...
White fish.
Trochę marna, ale... Ale niech będzie. Dobra.
Dobra.
Wracam na metę.
Ja też. Kończymy te odwierty.
Ja nie wiem, czy ja zdążę.
Dobra, zbieraj się, Franek. Szybko, Franek. Idziemy.
Ufram.
Biegnij, Franek.
Ej, tu jest jakaś górka i ja tutaj nie mogę wejść.
O.
Dobra. Nie, dobra, weszłam.
Dobra, mamy szansę.
Ale się przestraszyłam. Uff. Dobra, jestem.
Siedem. Dobra. Na spokojnie.
No nie wiem, czy to było na spokojnie.
Z zapasem czasu. Mm. Ile monet?
Myślę, że to przez tego gościa, który mi ukradł ryby.
Zobacz, pięć kilo ponad. Prawie trzysta monet nagrody. O, złowiłaś jedną rybkę więcej niż ja.
Ja sześć. No właśnie, ale co z tego, jak to takie małe?
Ale moje bardziej wartościowe.
B B B.
No dobrze, widzowie. Jeśli podobało wam się łowienie ryb, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i możecie napisać w komentarzu Brim. A tymczasem do usłyszenia. Bye bye.